Remigiusz Jaskot, Gdańska dwadzieścia siedem. Moim Państwa gościem dzisiaj menedżer Bydgoskiego Śródmieścia i Starego Miasta, Maciej Bakalarczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie menedżerze, czy bydgoski odnowiony Stary Rynek to, cytuję, betonowa pustynia i kamienna patelnia?
Nie.
A dlaczego jest tak, że tam się wchodzi i tam sobie nic nie ma?
Jesteśmy jeszcze na placu budowy.
I jak tam już będzie wszystko gotowe, to wejdę na Stary Rynek i co będzie na środku?
O, może będą krzesła? E, tak to było planowane. Te krzesła na wzór e, ławek, które obecnie znajdują się na rynku, pojawią się zapewne na środku płyty.
Ale pan rozumie te komentarze, jeśli pojawia się...
Ja je rozumiem doskonale, dlatego że w większości w, m, wynikają z nieco niefortunnych zdjęć, które pojawiały się w internecie.
Mm, I po części wynikają z tego, że tydzień wcześniej przetoczyła się przez między innymi Twittera dyskusja o betonozie i o tym, jak na rynkach w Polsce drzewa likwidowano, zieleń likwidowano i są betonowe płyty. W Bydgoszczy jest trochę inaczej, natomiast efekt jest jednak podobny.
No, u nas jest, u nas jest, powiedziałbym, że u nas nie jest trochę inaczej, bo u nas jest zupełnie inaczej. Nie tylko nie zlikwidowaliśmy zieleni, ale jest jej znacznie więcej. Już pomijam te dwa drzewa, ale doszło, doszła nowa zieleń na latarniach, doszły kwietniki. Zieleni mamy więcej. Niefortunnie umieszczone zdjęcie. Tak, nie dziwię się, jeżeli ktoś na tym rynku nie był, nie miał okazji obejrzeć go na żywo, to mógł dojść do tego wniosku. To są, sam gdybym widział tylko to jedno zdjęcie z lotu ptaka, mógłbym tak pomyśleć.
Ale bydgoszczanie są na tym rynku, widzą, jednak dużo jest takich komentarzy, że okej, uporządkowano, jest tam e, chociażby te instalacje, które zostały poprawione pod ziemią, na ziemi też jest e, porządniej, natomiast e, brakuje tam elementu, na którym można zawiesić oko, no bo jednak ze względów, ze względów historycznych mamy tył klasztoru i to jest najbardziej efektowny budynek na rynku.
Ja się w pełni zgadzam z tym. W pełni się zgadzam, że rynek jest nieskończony.
Co dalej?
Trzeba go zapełnić. Brakuje nam jednego lub dwóch dominujących elementów w tej przestrzeni.
No to porozmawiajmy o nich. E, czy należy wrócić do koncepcji postawienia pomnika między, na przykład koło biblioteki?
Myślę, że teraz wszyscy widzimy, że jest pewne poczucie pustki i warto to rozważyć ponownie.
No ale jak to jest? No pan na przykład siedzi na Radzie Estetyki i tak pan mówi wprost, no jest pewne poczucie pustki.
Na Radzie Estetyki mam e, tę przyjemność, że znamy się na tyle dobrze, że nie owijamy w bawełnę. Takie dyskusje się bardzo często przewijają. Mamy między innymi spotkanie dzisiaj.
No ale jak mocno krytykujecie?
Na Radzie Estetyki...
Siadacie i mówicie, panie prezydencie, no kurczę, piętnaście minut na rewitalizację, ale no nie udało się zrewitalizować.
Nie. Ja uważam, że za mojego życia ten rynek nigdy nie wyglądał tak dobrze.
Okej, to jest prawda, natomiast został zrobiony remont i jednak jest spora krytyka, że to jest za mało. Uporządkowano pewne rzeczy.
I oczywiście, ja myślę, że to właśnie, że uporządkowano pewne rzeczy, to zwiększyło wrażenie pustki. Jeżeli mamy posprzątany pokój, jest nim pusto. Teraz potrzebujemy czegoś, na czym warto zawiesić oko. I to są tematy, które ja bardzo wspieram.
Jak rozumiem, ten drugi element kluczowy to pana zdaniem zachodnia pierzeja.
Nie. Ten drugi element kluczowy to miasto. Zachodnia Pierzeja jest tylko małym elementem tego, o czym mówię. To ma średni P R, nie posługiwałbym się nawet taką nazwą. Dla mnie potrzeba tam miasta. No nie chciałbym patrzeć na, na parking, czy on tam będzie, czy nie będzie, na średniej jakości kamienice na Farnej. Mamy piękne miasto z piękną historią. Pokażmy, jak, jak to wyglądało. To jest też miejsce, w którym możemy trochę e, poszaleć, jeżeli mówimy o funkcji. Wszyscy mówimy o e, problemach z zielenią w centrum miasta. Tam można stworzyć ogród zielony całoroczny, e, zamknięty. Myślę, że to jest bardzo ciekawy pomysł do rozważenia. Mielibyśmy możliwość przebywania w przestrzeni zielonej właśnie za fasadą, która stanowiłaby część tej inwestycji.
Ale jednocześnie mówi pan, że w zachodniej Pierzei powinno być miasto, bo brakuje ruchu w centrum i w zachodniej Pierzei widział pan sklepy, mieszkania, usługi. Jak to zrobić, żeby prywatny inwestor um, wybudował to razem z miastem w jakimś porozumieniu, a jednocześnie, żeby te funkcje tam w środku nie były nastawione tylko na zysk?
Oczywiście. Ja myślę, że te funkcje będą nastawione na zysk. Ja nie widzę nic złego w tym, że prywatny inwestor wykorzystuje budynki dla zysku. No, to się dzieje w innych budynkach. Widzimy,
Czułby się pan dobrze, gdyby w zachodniej Pierzei była dyskoteka, bank i Ciucholand?
rozmawiamy realnie. Nie widzę takiej możliwości, żeby ktoś postawił taką inwestycję i stawiał tam ciucholand. Więc jeżeli mówimy o realnych,
Ale dyskoteka i bank to możliwe.
nie. Spójrzmy, jak działają banki, wycofują się ze Starego Miasta i Starego Rynku. Nie jest to realne. Patrzmy realnie, jak to wygląda, co powstało w nowych inwestycjach. Jeżeli mówimy o realnej dyskusji i spojrzymy sobie na inwestycje na ulicy Jatki Mostowej, e, mamy tam restauracje, biura, punkty usług. Nie ma tam
Ale przyzna pan, że Adam Sowa jest specyficznym inwestorem, jeśli chodzi o Bydgoszcz.
w jakim znaczeniu?
Że jednak y, buduje tak, że wydaje się, że przynajmniej w tym obszarze nie jest dla niego najważniejsza stopa zwrotu.
Dla mnie jedno i drugie się nie wyklucza. Można mieć cał, całkiem niezłą... Po pierwsze, jeżeli mówimy o inwestycji na ulicy Niedźwiedziej, to tam najwyższą stopę wzrostu da prawdopodobnie gastronomia. Więc to jest połączenie dwóch e, najbardziej rozsądnych ruchów. Mielibyśmy Jatki dwa zero z wejściem na Wyspę Młyńską, być może z jakąś pewną możliwością zadaszenia, dlatego że budujemy nową inwestycję. W momencie nowej inwestycji możemy o czymś takim pomyśleć. Możemy też pomyśleć o, o tym, o czym zawsze mówią architekci ze Stowarzyszenia Architektów, żeby pozostawić po sobie jakiś znak. Niedźwiedzia jest świetnym miejscem, żeby zrobić tam pewne nawiązania, na przykład do tych przykładów, które przywoływali, typu Frankfurt, przepraszam bardzo, lub inne przykłady nowej architektury wpasowanej w starą bryłę. Trzy pieczenie na jednym ogniu.
Zostańmy przy Starym Rynku. Jak to się stało, że rynek za chwilę będzie otwarty, a rynsztok dalej straszy?
We're all in the gutter, but some of us look at the stars. No, myślę, że za dużą uwagę przywiązujemy do rynsztoku. Oczywiście to jest problem. Ja tylko przetłumaczę cytat Oscara Wilda. On pokazuje, że wszyscy jesteśmy w rynsztoku, niektórzy patrzymy na gwiazdy. To jest problem. Eee, sam przyjechałem rowerem. Jestem nieco bardziej uważny, jak przejeżdżam przez rynek, chociaż można swobodnie obecnie przejechać yy, przez rynek bez rynsztoków. Tak samo tydzień temu, kiedy ustawialiśmy wspólnie małą architekturę, została ona tak ustawiona, żeby zminimalizować problem rynsztoku. Jest jeszcze kilka problematycznych miejsc. To, co dało się zrobić, myślę, na, na dzisiaj zostało zrobione. Co, po, co zrobimy później, to już nie są tylko moje decyzje.
Rozumiem, czyli drogowcy się powinni tym zająć, tak rozumiem pana odpowiedź?
No, osobą ostateczną podejmującą wszystkie decyzje jest prezydent.
Okej. A co pan myśli o obrysie starego ratusza na środku rynku? On jest taki pofalowany, trochę inaczej było to wyglądało na pierwszych wizualizacjach, teraz jest pofalowany, nie ma żadnej informacji, ludzie nie wiedzą tak naprawdę, co to, co to jest, dlaczego te płyty ciemniejsze są tak ułożone.
Jak wejdą kiedyś na wieżę Pierzei i zobaczą to z góry, będą mogli y, poznać nowe informacje na ten temat. Więc jest kolejny powód, żeby spojrzeć na miasto z góry.
No ale przecież pan wie, że te mm, płyty, które mają wyznaczać obrys starego ratusza, że to nie wyszło tak, jak miało wyjść.
Znaczy ja myślę, że to miało y, zgodnie z zamysłem projektanta tak wyjść.
Jest pan zadowolony z tego, jak to wygląda?
Tak jak ja mówię, w dziedzinie projektowania każdy tworzy swój projekt dla mm, swojego miasta. Jest, mój byłby nieco inny.
Rozumiem. Proszę ściszyć, ja będę tutaj e, przygotowywał kolejne pytania. E, Panie menadżerze, w takim razie ten e, stary rynek, e, co dalej? Będzie pan rekomendował prezydentowi, żeby e, te elementy na przykład przy bibliotece postawić?
Mamy dzisiaj spotkanie Rady Estetyki. Przejdziemy do konkretów po tym spotkaniu.
Okej. A jakie są konkrety w sprawie Placu Wolności? Czy
Ja tylko wrócę na chwilę do tematu jakiegokolwiek ustawienia czegokolwiek na rynku. No nie wyobrażam sobie na przykład, żeby czysto teoretycznie król Kazimierz stał na rynku na takim podejście, jakim obecnie stoi, gdyż to jest podest zupełnie niewpasowany do tej przestrzeni, którą mamy na rynku, więc jeżeli cokolwiek byśmy tam wstawiali, musiałoby być, być to doskonale wpasowane w przestrzeń.
ja mam mm, poczucie, że tam mógłby stanąć pomnik, ale mam problem z przesuwaniem pomnika zza rogu w to miejsce, bo jednak ten pomnik tam wrósł i zostalibyśmy z tym problemem, co zrobić tam przy Trybunalskiej.
Tamta przestrzeń nie jest tak, myślę, bogatą przestrzenią godną takiego pomnika, moim zdaniem.
Okej. Plac Wolności. Czy kwiaciarki muszą zniknąć z tego miejsca?
Eee, kupowałem tam kwiaty, czy to dziewczynom, czy to matce, czy moim wykładowcom. Nie wyobrażam sobie parku Placu Wolności bez kwiaciarni.
Ja kupowałem tam kwiaty w zeszłym tygodniu. Panie kwiaciarki są bardzo e, zmartwione, jak to wygląda. Twierdzą, że
Bardzo bym się zmartwił również na ich miejscu.
twierdzą, że rozumieją, że mogą być nowe boksy, natomiast boją się, że po pierwsze e, to jest gorsze miejsce, mniej dochodowe, po co pomysłu, żeby to było na przykład w okolicach postoju taksówek albo w okolicach B W A. I boją się, że tak jak teraz jest dwanaście budek, to tych nowych punktów będzie mniej. A po, a po drugie, nie wiadomo, czy akurat te osoby, które teraz prowadzą tę działalność, będą miały pierwszeństwo, żeby te nowe boksy wynajmować.
Jak przyjrzałem się tym budkom, to działa dziewięć z dwunastu, więc zakładam, że z założenia byłoby ich mniej. Nie widzę sensu stawiać pustych budek, które nie są wynajęte, więc po pierwsze byłoby ich mniej, po drugie e, byłyby w nieco innym wydaniu, bo budki w przestrzeni miejskiej nie tylko mogą nie ingerować w estetyczną stronę miasta, ale mogą być pewnym elementem dodanym. Dużo wielkich metropolii ma pewne charakterystyczne elementy mojej architektury i nawet jak są nieprzydatne, funkcjonują do dziś. Patrz, budki telefoniczne w Londynie. Myślę, że moglibyśmy coś takiego samego stworzyć w Bydgoszczy. Poza tym wielkim zwolennikiem wydania nowych kiosków miejskich jest, jest sam prezydent, który swego czasu ruszył ten temat projektowo. Myślę, że to jest doskonały moment, żeby wprowadzić tam nowe wydanie kiosku miejskiego. Niestety to też jest trochę nie, poza moją władzą. Rozmawialiśmy o tym na Radzie Estetyki. Chcemy, żeby te budki tam w innym wydaniu, nieco innej lokalizacji pozostały. Ja bym się nie obawiał na przykład lokalizacji przy B W A, gdyż jest to stricte pełne przejście ogromnych mas ludzi.
A co z parkingiem, który dzisiaj jest właśnie przy tych budkach? Czy on powinien zostać?
Docelowo czy obecnie przy tych zmianach? Hmm. Myślę, że trudno, trudno wyobrazić sobie jego zniknięcie dzisiaj ze względów praktycznych. Nie wiem, jakie są plany projektowe na, na sam plac. Jeżeli robimy ogromną przebudowę, to, to powinno być już w założeniu to tylko plac miejski. Jeżeli robimy jakąś doraźną renowację zakładającą przeniesienie budek, nie wiem, czy to jest ten moment na likwidację tych miejsc.
Przejdźmy do pana zapowiedzi. Jakiś czas temu mówił pan o ożywieniu ulicy Zaułek. Miała tam powstać otwarta galeria prac uczniów z bydgoskiego plastyka.
Fantastyczny temat.
Coś się udało w tym temacie?
Oczywiście. Został już rozpisany. Inaczej, pewne inwestycje odnośnie oświetlenia tej galerii zostały poczynione i jest ona elementem zmian, które nastąpią na ulicy Długiej. Pojawi się tam nowe oświetlenie i elementem tych zmian jest także nowe oświetlenie przyszłej galerii na Zaułku i myślę, że impreza, która, nad którą pracuję i będzie tam miała miejsce prawdopodobnie jesienią, to będzie jedna z najfajniejszych imprez, z jaką miałem do czynienia.
Na razie udają się,
Łącznie w połączeniu ze sztuką oczywiście.
udają się panu imprezy związane z niedzielą handlową. Jaki będzie kolejny temat i czy w czasie wakacji faktycznie te, te niedziele handlowe cały czas będą działać?
Hmm.
<clears throat> W rozmowach z handlowcami wychodzi na razie tak, że powinny działać w niedzielę, bo trzeba stworzyć wydarzenie, które jest stałym wydarzeniem, ale trzeba brać pod uwagę, że w związku z urlopami, także ludzi, którzy mogą tam sprzedawać, nie będą to takie niedziele w pełnym wydaniu. Poza tym niedziela handlowa jako nazwa, ona pokrywa dużo, dużo szerszy zakres. To, to jest też zawsze jakaś prezentacja historii miasta, po prostu fajne spędzenie czasu w centrum. Nie, do, nie zawsze dominującym elementem musi być handel. I myślę, że będzie o to nieco trudniej latem, ale ja już jestem zadowolony, że wyszły trzy edycje. E, powiedziałbym, że się udała. No, czternaście godzin deszczu nieco...
Tak, jedna się nie udała z powodu pogody, to prawda.
Powiem tak, jak wstałem rano, byłem załamany, ale po zakończeniu wyszło to lepiej niż się spodziewałem. Miałem ponad trzysta osób na jednej wystawie historycznej, co dla mnie było ogromnym pozytywnym zaskoczeniem i przynajmniej trzy sklepy zrobiły niezły utarg, co dla mnie było kolejnym zaskoczeniem.
Kolejny wątek. Co z halą targową w sierpniu, kiedy rozmawialiśmy, mówił pan, można stworzyć antresolę, a na dole scenę. Coś z tego wyjdzie?
Kolejna dobra wiadomość, zgodnie z analizami technicznymi jest możliwość postawienia tam antresoli.
Jest możliwość, że ona powstanie?
No to od tego będą zależały, <clears throat> to będzie zależało od przyszłych losów, od operatora, od tego, jak on będzie widział tę przestrzeń. W każdym razie technicznie jest taka możliwość, co do niedawna nie było pewne.
Okej. Zapowiadał pan dbanie, by zdjęcia, które po wpisaniu słowa Bydgoszcz w wyszukiwarce Google prezentowały miasto od jak najlepszej strony. Jest zmiana?
Powiem, że miałem kilka drobnych interwencji, między innymi a propos niedzieli handlowej. Te zdjęcia, które się pojawiały, nie były najbardziej aktualnymi zdjęciami. Jestem też po rozmowie z prezydentem a propos przyporządkowania jednej osoby, która zajęłaby się tym tematem. Jest spory potencjał do poprawy.
Czyli nie udało się na razie.
Udało się. Mogę pokazać parę interwencji, ale to, że się udało,
Po wpisaniu słowa Bydgoszcz jest tam lepiej niż rok temu?
e, parę tematów pokazywanych jako Bydgoszcz e, wygląda okresowo bardzo źle. Po krótkich interwencjach te tematy się bardzo poprawiły.
Ale jak rozumiem, pan teraz mówi o...
Mówię o zdjęciach w internecie.
Ale tak, ale o Bydgoszcz kropka p l, tak rozumiem.
E, nie tylko.
Okej. Trochę pan tutaj tajemniczy. Rzucił pan dość lekko, muszę przyznać, pewien pomysł, który może się wydawać trudny. Śmietniki pod ziemią. Mówił pan, że pod Blankami i przy ulicy Podwale mogłyby takie instalacje powstać.
Mhm.
Czy jesteśmy chociaż pół kroku bliżej?
E, nie wiem, gdzie tu trudność tego tematu polega.
Może to chociażby dlatego, że się nie udało jeszcze. To chyba jednak trudne, skoro przez rok się nie udało.
Nie wiem, nie udało mi się odwiedzić jeszcze powiedzmy Madrytu, ale nie wiem, czy, czy to wynika z trudności. Po prostu to nie miało miejsca jeszcze. E, trudność polega na podjęciu decyzji. Nie widzę tutaj żadnej trudności.
Nie rozumiem. Skoro mówił pan, to nie było tak, że pan powie, że powiedział, że to za rok będzie zrobione, natomiast powiedział pan, że to jest jeden z elementów, które można poprawić w mieście, ze względów estetycznych.
Oczywiście. Tak.
Przez...
W dodatku to jest dobry moment, żeby poprawić, dlatego że zmieniło się prawo odnośnie odpadów i, i to nasze lekkie opóźnienie może być pewnym pozytywem, bo tych pojemników musi być teraz więcej.
Tak, jeszcze jedna kolejna, kolejna frakcja na e, bioodpady. E, no ale przez rok się nie udało. Czy cokolwiek się udało w tym kierunku zrobić? E, ktoś planuje, żeby te mm, podziemne pojemniki się pojawiły?
No, udało się dokładnie przeanalizować lokalizacje, które mogłyby mieć.
Okej.
Też myślę, że pewnym wyznacznikiem dalszych działań jest zmiana organizacji ruchu, która nastąpi na Starym Mieście, bo ona w dużym stopniu wpływa na możliwość lokalizacji tych śmietników.
A jeśli jesteśmy przy organizacji ruchu na rynku, czy wiadomo, w jaki sposób wygrodzenia będą blokowały ruch, wjazd pojazdów na rynek?
Myślę, że będą to słupki fizyczne.
Słupki, które będzie można opuszczać w razie potrzeby.
No to na pewno.
Nie jakieś kwietniki.
Wydaje mi się, że obecnie jesteśmy na etapie słupków, które mogłyby być pewnym rozwiązaniem przejściowym.
Okej, jeszcze jeden wątek. Bydgoski skarb. Czuje pan, że to jest dobrze, dobrze wykorzystana szansa promocyjna przez miasto?
Ja mam taką osobistą słabość do tematu złota w Bydgoszczy. Mam najlepsza historia, jaką słyszałem o Bydgoszczy, dotyczy złota i to jest historia, którą słyszałem dopiero pół roku temu. Jeszcze jej nie propagowałem. Myślę, że to nastąpi na jesieni.
Może pan zdradzi, na czym polega ta historia.
Jest za dobra, żebym <clears throat> piątego asa.
A, ten program nie jest zbyt dobry, rozumiem.
Nie, nie chciałbym jej spalić. Nie chciałbym jej spalić. Mam wrażenie, że skarb bydgoski mógłby być wykorzystany dużo lepiej, ale pan prezydent podjął pewne decyzje personalne, które sprzyjają temu.
Kto się teraz tym zajmie?
Myślę, że nowy dyrektor muzeum.
Mhm. I faktycznie Bydgoszcz się będzie kojarzyła z, z tym skarbem Swary? Chociażby dla jakiejś niewielkiej części y, osób spoza miasta.
Eee, dla mnie temat, z którym powinna kojarzyć się Bydgoszcz, to jest złoto, a nie tylko skarb Swary. Mamy dużo więcej rzeczy związanych ze złotem w Bydgoszczy, to są nie, niezbyt popularyzowane historie, jest ich, jest ich sporo.
No oprócz tych dukatów, co jeszcze?
No moje asy w rękawie, które zachowałbym na razie nawet do jesieni.
Rozumiem, czyli musimy się spotkać jeszcze raz jesienią. Dziękuję.
Przyjemnością.
Dziękuję, to wszystko na dziś. Więcej filmów z serii Gdańska dwadzieścia siedem na bydgoszcz wyborcza kropka p l.
Dziękuję bardzo.